Bo na tym kanale już masz więcej.
Siema, z tej strony Top Top, no i będziemy dzisiaj grać w Minecraft, będziemy kopać tunel.
No i oczywiście jesteśmy ze mną.
Dziś tak, jesteśmy z Kacpi, dzisiaj drugie przeżycie pewno będziemy umiarkować. Więc gramy w Minecraft, będziemy kopać, bo nam się nie chce grać, w... wiecie, nie chce nam się iść do cave'a raczej. Bo myślimy, że nas zabiją, głupie potwory. Na szczęście mamy Tricky Painter. Jakbyśmy chcieli tylko drewno.
Ej, a na tej przeróbce zaraz.
I dzisiaj będziemy kopać aż do zniszczenia kilofa, tak. To jest szybki odcinek do kopania. Pamiętajcie, że ja nigdy nic nie robię. O, żelazo, żelazo, żelazo.
Na cipkę i pięć gazu.
I mamy dwa żelaza na mieczyk już. Mamy ponad stak. Widzimy, że szybko się kończy nam kilo, więc... I odkryliśmy cave'a. Albo nie, to nie jest cave. Nie wiem, co to jest.
Ale obok gravela jest cave. Idź tam.
Nie chce mi się.
Zawsze jak jest gravel, to praktycznie zawsze jest cave.
O, kolejne żelazo już. Widzisz, jak mamy szczęście?
No bo oczywiście to ja kopię.
Nie, tak naprawdę to ja kopię. On by chciałby, chciałby.
To ja.
<laughs> Widzicie, że to jest Polka, która oszuka. Dobra, mamy już na buciki na razie, ale... Więc kopiemy dalej, jak nam tak się powiodło szczęście. Sorki na ten hałas w tle, ale wiecie, oni się nie umieją opanować ryja.
Kuba! Kuba!
<laughs> Ja rzucił w niego. I będziemy szukać żelaza, żeby podać osiem. Tak.
Ale tu jest właśnie...
Trzeba.
Nie!
Kierowca mówi, bo wysadza.
Ja zapiąłem.
No i będziemy właśnie jeszcze kopać tunel. Do cave'a tamtego to pewno pójdziemy w następnym odcinku. Pewno, więc wiecie.
Pasy zapnąć.
Ale jemu, jemu, jemu ten zatrzasnął. Ja nie mogę. O, wyciągnęło.
Dobra. Już? Pozapinajcie pasy sobie, Filip. Pasy.
Więc dalej kopiemy. Sorki za to, że nie gadałem aż <coughs> tyle, ale skończy się nam kilo, więc myślę, że zakończymy ten odcinek, więc nara!